Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Tomb Raider The Angel of Darkness i znajdujemy się w Luwrze.
Well, at least it's clean in here.
E, tak, tutaj jest już czysto. Skończyliśmy już chodzić i błądzić po tych kanałach. E, dobra, i teraz tak, będziemy w tym odcinku próbować się przekraść przez Luwr, zdobyć różne tam karty magnetyczne, aby dostać się właśnie do wykopalisk pod Luwrem, gdzie, mm, ukryta, gdzie ukryte jest malowidło Obscura, którego szukamy. I lecimy. Tylko tak, pierwsze co zrobię, tutaj będziemy mieli przeciwników, yy, strażników ludzi, a więc broń najlepsza na nich jest ta, czyli Impactor, K dwa Impactor. Jest naprawdę moją ulubioną bronią w tej części, bo pokonuje tak naprawdę na jednego strzała mm, wszystkich przeciwników. Tak więc zaraz zobaczycie, jak, jak ona działa. O właśnie, tu już mamy, zobaczcie.
Hé, vous, plus un geste!
Są takie pociski jakby paraliżujące, które od razu sprawiają, że, że nie ma tutaj, wiecie, nic do gadania nasz przeciwnik. Tutaj jest jakaś kamera, ale nie musimy się nią przejmować. Czy tu wejdziemy? Nie.
I'm not strong enough.
Tak. Yy, idziemy więc dalej. W górę. Oho, tam kolejny stał strażnik. Tutaj możemy sobie poglądać jakieś wystawy. Dobra, i wchodzimy tutaj. Tak, i teraz lasery. Będziemy musieli je ominąć. Oczywiście nie możemy ich dotknąć, bo rozlegnie się alarm. Nie tyle co od razu zginiemy, tylko po prostu rozlega się alarm i wtedy nadciągają strażnicy. Ale chyba po wciśnięciu właśnie tego przycisku tutaj, jak wszystkich zabijemy, możemy na nowo próbować ominąć te lasery. My postaramy się za pierwszym razem oczywiście je ominąć bez włączania alarmu. Tak, tu mamy dużą apteczkę. Yy, zapiszemy i musimy teraz oczywiście przeskoczyć. O Jezu, nie! Ach, ty sieroto, no. Dobra, tu nam się udało. Teraz pewnie nie uda mi się wycelować. O dobra, udało się. Tak. I jak widzicie, niektóre są statyczne te lasery, a niektóre się poruszają. Więc teraz musimy uważać. Mogę się jeszcze cofnąć? Dobra, teraz w odpowiednim momencie musimy skoczyć. Chyba teraz będzie git. Dobra. Tak, kolejne nam się tutaj włączają. Teraz tak, te dwa lasery nam się tutaj pojawiają i znikają co jakiś czas. I musimy wybrać odpowiedni moment i skoczyć wtedy, kiedy znikną. Czyli teraz. Dobra, tu już jest git. Teraz wystarczy opuścić się tutaj na rękach.
Tak, i przejść w ten sposób. Z drugiej strony natomiast to by nie przeszło, bo tam mamy jeszcze laser taki w połowie y, tej gabloty. A więc po tamtej stronie się tego nie da zrobić. Dobra, teraz zwyczajnie już jesteśmy tutaj i teraz będzie, zobaczcie, co mamy tu. Takie lasery, oto w krateczkę. Y, ale tylko na dole. Tam wyżej już nie ma takich poziomych laserów, więc robimy to w ten sposób. Tutaj można chyba to na dwa sposoby zrobić. Możemy chyba skoczyć po prostu tak w bok lub chyba po tej krawędzi się przesunąć. Więc to chyba można zrobić na dwa sposoby. My zrobimy to w ten sposób. Dobra, i jesteśmy. Przechodzimy dalej. Zapis i lecimy. Tak, tutaj mamy kolejnych strażników. I kolejne lasery oczywiście, ale tutaj chyba zdobędziemy y, kartę magnetyczną. Tak, od tamtego, który stoi po prawo. Jeżeli go widzicie, o teraz go widzicie. Okej. Tu kamera, tam była duża apteczka. Trzeba o tym pamiętać i o niej nie zapomnieć, jak będziemy tam przechodzić. Dobra, te lasery oczywiście normalnie sobie przejdziemy w ten sposób. Yy, I nic nam się nie stanie. Teraz tak, zabijemy sobie najpierw tamtego strażnika. Nie, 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 Laro. O właśnie. Lara ma takie dziwne ruchy, jak wyjmuje broń, że łatwo wpaść pomiędzy na przykład jakieś lasery. Dobra, teraz sobie przejdziemy w ten oto sposób. I spróbujemy nie dotknąć. Ok, udało się. I tu już chyba nie ma więcej. Mamy kartę, ale to jeszcze nie jest chyba karta z pełnym dostępem, że tak powiem. Dobra, zapiszę, bo musimy się dostać tutaj. O właśnie, ale ta karta tu nie zadziała.
I need to reach the new excavation site. Werner's notebook mentioned a security pass kept in Carvier's office.
Tak, musimy się dostać do biura Kawiel, tej babeczki, z którą gadaliśmy wcześniej w mieszkaniu, bo ona tutaj pracowała i ona ma tą przepustkę, która umożliwi nam zejście tam, a więc na razie nic tu po nas. Idziemy więc tędy. Tak, i tu będzie chyba jakiś przeciwnik. Oho, dobra. Giniesz. Oni chyba nic nie wypuszczają. Oni mają paralizatory, więc chyba nawet broni nie mają, więc na spokojnie damy radę. Tu już nam damy radę. Tu już nam nikt nie, yy, nie przeszkodzi. Yy, I jesteśmy w pokoju z Monalizą, jak widzicie. Musimy się dostać tam na górę, yy, w ten szyb wentylacyjny, ale jak widzicie, mamy tutaj lasery. I te lasery już chyba nam coś robią. Nie włączają alarmu, ale chyba zabijają. Możemy sprawdzić w sumie. Zapiszę.
Tak, zabierają nam życie. Dobra, i tak wczytam teraz, bo nie chcę, wiecie, korzystać z apteczki. Ale tylko wam pokazałem, że one zabijają. Oho! Bug w Tomb Raider, yy, w Tomb Raider sześć, sami zobaczcie. Żadnych tekstur nie widać, same jakieś czarne, czarne tekstury. Dobra, wczytamy jeszcze raz, jeżeli się nie uda, to będę musiał zresetować grę i yy, zrobię cięcie. Ok, udało się za drugim razem. Ale takie rzeczy są na porządku dziennym w Tomb Raider sześć. Dobra, przeciągamy teraz sobie tą gablotkę.
My legs feel stronger.
Tak, i teraz dzięki temu będziemy mogli mm, przesunąć y, gablotkę tą taką większą, bo wcześniej nie moglibyśmy tego zrobić. I przesuwamy do tych krzesełeczek jak najbliżej, jak najdalej się da. Jak najbliżej się da, Boże. Bo musimy z niej wskoczyć y, tam właśnie na tą gablotę i do tego szybu wentylacyjnego na górze. Teraz tak, mamy tą kartę, która wyłączy nam na chwilę y, te lasery i to jest czasówka. Czyli mamy określoną, określony czas, żeby zrobić to szybko i wskoczyć tam. Dobra, no... No tak, zawaliście po prostu. Pewnie mi się nie uda. Właź, właź, kobieto. Dobra, udało się. E, spokojnie, zobaczcie jeszcze dalej. O, dopiero teraz się włączyły. Ale teraz już nam nic nie zrobią. Wbijamy do środka. E, czekajcie, bo ja nie wiem, w którą stronę. Tu nic nie ma. A więc idziemy tutaj. Tak, i będziemy się teraz chyba spacerować po dachach Luwru, tak mi się wydaje. Ale nie uprzedzajmy faktów, zaraz to sami zobaczycie. Czy tu coś jest? Yy... Nie, tu nic nie ma. Myślałem, że tu jakiś sekret, jakaś znajdźka będzie, ale jednak nie, więc lecimy tutaj. Tak, tutaj nam się jakiś wiatraczek kręci, ale nas on nie interesuje. My wspinamy się po drabince. Boże, ale ty jesteś naprawdę toporna. Strasznie wolno się poruszasz i wszystko robisz z taką powolnością, że po prostu... Dobra, to teraz się nam strażnik pojawi, tak? Tak, już nas chyba zobaczył nawet. Może i nie.
Hey.
No wyciągnij. Giń. Dobra, czy tu jeszcze jeden koleś będzie, czy nie?
Yy, chyba nie. Dobra, teraz co my mamy tutaj za zadanie zrobić? Tam chyba żadnych znajdziek nie było. Yy, musimy się chyba dostać tam, właśnie tam, gdzie jest ten strażnik. Fajnie, że mnie widzi. Ale ja go też. <laughs> Yy, chyba tam musimy się dostać do tego okienka, ale nie jestem pewien. Dobra, zaraz zobaczymy. Na pewno tu musimy wejść na górę, tylko oczywiście Lara się mnie nie słucha. E, a może i nie tu? Nie, nie tu. Tam. O Jezu, już mi się pokiciało wszystko. Wskakuj tu. Tutaj musimy wskoczyć. E, I teraz tak, po tym gzymsie będziemy się poruszać. Hmm, dobra. Dawaj, dawaj, Larcio. Nie ma czasu. I chyba jeszcze raz musimy się tak, tak, musimy się dostać na tą linkę tam. Więc jeszcze raz musimy się opuścić na rękach. Zaraz zapiszemy, żeby tego wszystkiego od nowa nie robić, jak mi się zginie. Dobra, Zap-, zapis i teraz tak. Przydałoby się, bo to jest na styk chyba, wytrzymałość Lary tu będzie na styk. Więc musimy, no ale co ona robi, no masz się opuścić na rękach, kobieto. Więc przydałoby się, o właśnie, tu wejść i z tego momentu przejść sobie. Dobra, zapisz i idziemy. Tak mi się wydaje, że to jest na styk i trzeba jak najbliżej tam podejść, bo inaczej się nie wyrobimy i Lara spadnie. No, mam nadzieję, że zdążymy.
I feel strong.
Tak, zdążyliśmy. Dobra, i teraz mogłaby się zmienić kamera, o właśnie. I teraz mam zagwozdkę, czy ja muszę schodzić na dół, czy nie muszę schodzić na dół do tego okna? Hmm, bo ogólnie chyba musimy iść tam. Ale czy ja mam łom? Właśnie, będzie mi potrzebny łom. Mam łom. Dobra, ale zejdziemy, pokażę wam, co tam jest. No fajnie, nie chciałem, żebyś tak zrobiła. Chciałem, żebyś się przesunęła tu. O właśnie. No. Tak, o to mi chodziło. Kurde, nie pamiętam, co tam było. Na pewno jakaś znajdźka. O, fajnie, że tak potrafisz. No już, odwróć się. Nie. Co tu jest? Jakaś ręka mi się pojawiła. Aha, jakiś klucz. Ej. Nie, tego nie otworzymy. Czy ten klucz będzie mi potrzebny do czegoś?
Nie no, tych drzwi to i tak nie potwieramy. Dobra, bez sensu, nawet nie wiem, do czego jest ten klucz. Jeżeli wiecie, to napiszcie mi w komentarzach. Naprawdę nie mam pojęcia. Może do jakiejś tam bramki, która tam jest na dole. Na przykład do tej tutaj. O Jezu, o właśnie tutaj widzicie przez okno, taka jest. Żeby nie musieć wszystkiego od nowa robić, jak się spadnie, tylko po prostu przejść sobie przez tą bramkę i już być właśnie... Ale nie jestem pewien, naprawdę, nie mam pojęcia, do czego jest ten klucz. Dobra, wspinamy się w każdym razie na górę. No idź, idź, Laro, nie zatrzymuj mi się tu. Łom mamy, a więc nie trzeba szukać ponownie, to dobrze. No właśnie. Teraz tutaj. Tak, i teraz musimy się dostać tam. Do, za tą okratowaną, za to okratowane jakby miejsce, ogrodzenie. Um, I tak, i tam będą kolejne... Tutaj łomem musimy sobie oczywiście um, pomóc. Y, a tam mamy kolejne wejście do, do szybów wentylacyjnych właśnie. No, dawaj, dawaj. Puść się, będzie szybciej. Czy tu muszę kucnąć? Nie, nie muszę. Zapisik. Jesteśmy już chyba przy biurach. I teraz będziemy szukać biura Kawier. Tak, tu będzie przeciwnik za tymi drzwiami.
Hey.
No, dlaczego w niego nie trafiłaś? Co za... tragedia. Dobra, tu kartę, ale nie mamy jeszcze tej karty. Oho, zbagował się. O, już zniknął, już myślałem, że... Dobra, bez komentarza. A musimy się dostać tam. Tutaj właśnie, naprzeciwko, ale tu jest kod. Potrzebujemy kodu, żeby się tam dostać. Na razie go nie znamy, ale zaraz sobie w fajny sposób poradzimy. Zobaczycie. Dobra, wchodzimy najpierw tu. Czy tu coś było? Yy... Tu są maski, ale to na razie mi nie jest potrzebne. Potem będziemy z nich korzystać, ale też nie uprzedzam wydarzeń. Tak, tutaj y, sobie pozbieram jakieś znajdźki. Aha, tu nic nie ma, fajnie. Y, co to miało być? Drzwi się zasunęły chyba. Weźcie mnie, nie straszcie. Tu nic nie ma.
Dobra, a więc musimy lecieć tu. Boże, już myślałem, że mi strzeli. Tak, tu jest takie pomieszczenie ochrony z kamerami. Tutaj mamy won.
Hé, vous, plus un geste!
Opu- upuścisz coś czy nic? Nic. Tak, i musimy sobie skorzystać z tej kamery. Tak, i to jest...
Well, Mademoiselle keeps a tidy office.
Tak, to jest kamera w biurze tej Mademoiselle Cavier. Yy, I musimy sobie... Czym się przybliżało? A, altem, dobra. I ona ma tu napisany kod do drzwi. I musimy sobie tak poradzić. Czyli jeden cztery sześć trzy dziewięć. jeden cztery sześć trzy dziewięć. jeden cztery sześć trzy dziewięć. Zaraz zapomnę. jeden cztery sześć trzy dziewięć. Ok, i powinny się nam teraz drzwi otworzyć. I teraz znajdziemy sobie kartę magnetyczną. Co tu się dzieje? Aha, jakieś szuflady i tak dalej. Możemy sobie przeszukiwać. Tu, czy co, coś tu będzie? Chyba nie. Tak, a kartę mamy tutaj w biureczku. W tej szafce na dole. Ogólnie możemy się tu jeszcze paru ciekawostek dowiedzieć. Więc ja wam to pozwolę.
This is the security pass I need.
Tak, taki właśnie potrzebujemy. Możemy tak, tutaj sobie poprzeglądać komputer jej.
Brother Obscura. Here's information on the artist who painted over the original images, Brother Obscura. It says he was ordered to disguise the Black Alchemist's paintings with religious imagery.
E, czemu się to wyłączyło? Aha, spoko. E, ogólnie tu są jej, wiecie, to co ona znalazła na temat tych malowidł i tak dalej.
Obscura paintings. There's information here on the Obscura paintings. It says there were five images painted on thick wooden bases, like Russian icons, I guess. They were created by the black alchemist Peter van Eckhart in the thirteen or fourteen hundreds.
Tak, i jeszcze chyba tutaj możemy sobie coś yy, przeczytać, czegoś się dowiedzieć.
Together, the five paintings hide something called the Sanglyph, or the blood sign. I wonder what that does. The paintings were seized by the Lux Veritatis from Eckhart and painted over with religious imagery. I wonder who the Lux Veritatis were. It says each painting has a metallic symbol of power built into it. So that's why Eckhart wants the paintings. The five Obscura engravings.
Okej.
Ah, details about the Obscura engravings.
Tak, to wiemy, że pokazuje nam rycina miejsce ukrycia malowidła, czyli jest to taka ukryta mapa.
It says here that all five contain encrypted maps of the painting's secret location. Now that could be useful.
No dobra, więc tutaj wszystko. Yy, mamy już teraz yy, przepustkę, mamy już teraz kartę, która nam umożliwi... Dlaczego mi się cały czas pojawia to, no? <laughs> Która nam umożliwi dostanie się do wykopalisk pod Luwrem. Dobra, otwieraj to.
Zapisujemy, czy tu będą jacyś przeciwnicy. Kurde, już powoli kończy nam się amunicja do tego pistoletu. A szkoda. Dobra, tutaj chyba nikogo nie ma. Yy, tutaj nie ma żadnych znajdziek, to idziemy tędy. Czy ktoś mi tu wyskoczy? Nie, tu się nie dostaniemy na razie. Ale tutaj się dostaniemy. I tu będzie chyba ktoś. Tak, jest jeden gościu, który już nie żyje. Czy coś masz? Nic nie masz. Tak. Zapisik i teraz znowu naszej niezawodnej karty używamy. I zaraz zobaczycie, gdzie będziemy. Będziemy w miejscu, w którym już wcześniej byliśmy. Tak, dokładnie jesteśmy przy tych drzwiach, które potrzebujemy otworzyć. A więc otwieramy je i jesteśmy już prawie w domciu. Dobra, tylko tu jeszcze będą przeciwnicy chyba. Oho, tu coś będzie się dziać chyba. Okej, giniesz. Tu możemy sobie coś popatrzeć? Chyba nie. On coś ma? Nie ma. Dobra, więc schodzimy niżej. Coraz niżej. Dawaj szybciej, tak zrobimy. Bo zanim ty zejdziesz po tych schodach, to będzie to trwało wieczność. Tak, i jesteśmy już w tej części jakby podziemnej. No nie powiem, tam mi się bardziej podobało. <laughs> Czy tu coś jest? Myślałem, że tu jakieś znajdźki są, no hello. Dobra, tu już mamy te wykopaliska. Otwieramy sobie po prostu te wielkie drzwi, że tak powiem. I znajdujemy się w kolejnym levelu, wykopaliska archeologiczne. I tym levelem zajmiemy się w kolejnym odcinku. W tym odcinku już wam podziękuję. Mam nadzieję, że wam ten odcinek wam się spodobał. Zbliżamy się już do moich ulubionych leveli. Jeszcze zostanie nam właśnie do przejścia ten level i w następnym już będą moje ulubione levele z Tomb Raider sześć. Więc y, mam nadzieję, że również wam się spodobają. Y, w tym momencie sobie zakończymy. Mam nadzieję, że właśnie odcinek wam się spodobał. Zostawcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, y, lajkujcie. Y, I do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej serii. Do zobaczenia, cześć.